Otwarte. Czekaj, tylko teraz. Ajajaj, kurczę.
Max, nagrywaj, bo jestem głodny już. Nagrywaj, nagrywaj, Paweł, jajo. O, idealnie.
O!
Siądź tu bardziej trochę.
Mm, zobaczcie na to i...
Nie, z drugiej strony, żeby dalej.
Zobaczcie na tego worka, jak jest tak bardzo obklejony od tego. Mm.
Jajo orangutana. <laughs> Takie.
Słuchajcie, Paweł się męczy z tym dwie godziny.
Bon appetito.
Z jajem orangutana.
O, o.
Mm. Mm, mm, zajebiste. Mm. Kremówka od papieża.
Zajebi... Ej, zajebiste to jest takie, jak nie ukradłeś tej bombki.
Mm.
Sama sperma.
Sama sperma. Jego Bella, jego Bella, brak owoców sama.
Nie, nie przez S, przez szeroka sperma.
Ej, koledzy, lubicie jeść spuchę?
Ej, Max, co to za łatwiznę? Trzymaj ten telefon.
Ej, koledzy, lubicie jeść spuchę? <laughs> Jak to dobre jest, to nie jest takie złe też? <laughs> Jajco od orangutana.
Nie zamknę.
Dobra, styknie, Max, możesz, możesz włączyć. Podaj.
Pamięć, że